Fully immersive playthrough of The Witcher.
Nawet mogę gadać tak jak ten skurczybyk.
Mój znowu polazł do tej czarownicy.
Daliście się przekonać?
Ona jakieś klątwy na nich rzuca. Siły żywotne wysysa.
E, mój chłopca od niej wróci, to tylko przed chatą siedzi i w zębach. A w obejściu nic nie zrobi.
Te chłopy chuje. Księża burżuje.
Pokraka!
Jak dorosnę, zostanę chłopakiem.
No, C D Projekt Red, słyszeliście. Już w Cyberpunku tak będzie taka opcja, dziewczynko, nie martw się.
Bo to ważne, skąd żarcie. Byle w misce pełno było. A że trzeba było ścierwo pod Brzezinką zakopać, nie moja wina. Poza chojraczył.
Będę strzelał.
Zamknąć, ale syn w chacie został. No to oni tego syna na jego oczach.
Nie chcę dawać temu wiary. Nie chcę.
Ale wychędożyli czy zabili?
A co trzeba zrobić, żeby dostać taki miecz?
Należy wydać dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów na D L C.
Panie Wiedźmin, opodal Podgaj jest w grotach elfie cmentarzysko.
Wolę nie wybierać wcale.
Whatever.
Duże.
Przepraszam, no ja bym tutaj jednak chciał przejść.
Duże.
Nie znam waszego języka.
Obserwuję cię.
Przepraszam, to przez ten akcent. Mi, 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 mikrofon. Soczek jabłkowy, szybko.
Zaraz mi przyjdzie.
Keirappa.
To wymagało sporo mocy.
O, a, u, a, a! Coś trzeba kliknąć.
Teraz, kiedy mnie tak ściskasz,
Fuj. Nie będzie ruchanka, nie myśl sobie.
Przestań mi mówić, co mam robić.
Kanapka z kurczaczkiem! Jakie tam lecą normalnie jak w Matrixie. Salam alejkum. Co za karakan? Lololololo.
Przetrząsnęli wszystko. A gdyby mieli więcej czasu, pewnie nie zostałby tu kamień na kamieniu.
Kamień na kamieniu tutaj nie zostanie.
faktu, że niczego się nie Ani o elfie, ani o Ciri.
Keira, jeśli coś przede mną ukrywasz.
Kurwo.
Ale ja przecież nic...
Gadaj. Znasz te wiedźmy?
Tell me.
Znasz te wiedźmy?
W jednej z chat w wiosce znalazłam stary manuskrypt.
Wyczuwam kłamstwo.
Była tam mowa o tym, że miejscowe czarownice chodziły czasem na krzywuchowe moczary. Były pośredniczkami między wieśniakami a paniami lasu. Pewnej nocy wprowadziłam się w jawny sen i stawiłam temu czoła.
Calling me, it's calling me, it's calling me, it's calling me.
Kontakt urwał się natychmiast. Od tamtego czasu cisza.
Uuuu. Co wybieramy, Loluś?
Teraz, kiedy przeprowadziłem cię bezpiecznie przez jaskinię?
Nie mogę uwierzyć, że tak źle o mnie myślisz. Ty chyba naprawdę masz jakiś uraz do czarodziejek.
Tak. Ty jesteś głupia.
Uwielbiam wiedźmy.
I iść za śladem słodyczy.
Słodyczy?
<laughs> No tak, w Kaer Morhen nie czytają dzieciom bajek do snu. Wszyscy normalni ludzie wiedzą, że wiedźmy mieszkają w chatce z piernika, która stoi na kurzej nóżce.
Kot, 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 kot.
Po co tu w ogóle przyszliśmy?
Bo Cyrille, nie rozumiesz tego, głupia.
Musiał sam spalić te notatki. Dziki Gon nie byłby aż tak dokładny. Mak zielarz.
Starsza krew jest często wyszukiwana przez wampirów gerontofilów.
Medalion drży.
Też ją wyczuwam. Spodziewałam się, że możemy się tu na nie natknąć i dlatego wzięłam to ze sobą.
To? Czyli co?
Oko Nehaleni. Twoje skonstruować, więc możesz je zatrzymać.
Różni napaleni typy fioletowi.
Na pewno ci się...
Brał.
Hmm, trudno. Przetłumaczę to dosłownie, pomijając wykwintne asonanse.
Przetłumacz tak, żeby było zrozumiałe.
No głupia pizdo. Przepraszam.
Czterech strażników niosło jasny płomień.
Jestem geniuszem. Jestem geniuszem.
Czyj to grób? Nie ma żadnego napisu.
To tego szukałaś?
Aha.
Kaganek oświaty. Krużganek. Wyje... Wyjechędożyć.
Iluzja.
Oh, wreszcie. Ale chyba było warto, prawda? Odwiedzisz mnie jeszcze?
You fucking dumb! You fucking dumb!
Bywaj, Keira.
Kejraj bywa. Kaj Jorzek była, co Jorzek widziała. Tego żaden nie wie. Żaden.